Hejka widzowie, dzisiaj mamy pojedynek o ranking 2300. Zobaczymy, czy wrzucimy na ten pułap. Oczywiście bez jakiejś dużej spiny, jeśli będzie remis, to też będzie w porządku, a że mam białe, to wystarczy nie popełnić jakiegoś dużego błędu i wszystko będzie ok. Postarajmy się ten debiut zagrać w miarę szybko. Przeciwnik otwiera tutaj dość niestandardowo z pionami D5, C6 i gońcem na G7. To raczej nieczęsto się zdarza. Tutaj chyba wykonam sobie długą roszadę. Tak, znaczy krótką roszadę. Skoczek H5 nie jest groźny. Na razie nie muszę się tym jeszcze martwić i uderzę w C4. Skoro przeciwnik zagrał taki dosyć pasywny łańcuch pionowy, to C4 wydaje się sensowne. Skoczka umieszczę na C3. I tutaj wszystko powinno być ok. H3 prawdopodobnie sobie zagram, żeby tego gońca na H2 w przyszłości schować, ale tak jak mówiłem, na razie skoczek H5 nie jest groźny, ponieważ wchodzi G5, H6, goniec się wycofuje i na G5 skoczka cofam na D2, ponieważ drugiego skoczka rozwijam na C3 i ustawię jeszcze raz może te strzałki i w tym miejscu, jak wycofam się skoczkiem, jeśli przeciwnik zbije mojego pionka, pionkiem z G5 zbije mojego gońca na H4, to ja wtedy hetmanem odbijam skoczka i wszystko tutaj w pozycji jest w jak najlepszym porządku. Widzę, że przeciwnik rozgrywa tutaj tę strukturę troszkę inaczej niż bym się spodziewał. I zastanawiam się, gdzie będzie chciał umieścić gońca, bo albo może umieścić tego gońca na F5, wtedy wolę mieć gońca na D3, albo tego gońca chciałbym umieścić na B7 i wtedy chyba wolałbym mieć swojego gońca na E2, żeby przez F3 go skontrować. Więc nie jestem pewien, w jaki sposób tutaj zagrać najlepiej. Wycofam się spokojnie na E2. Goniec na F5 mi aż tak nie przeszkadza, mogę go przegnać skoczkiem, mogę zaproponować w przyszłości wymianę gońców, jeśli ten goniec stanie na F5, a jeśli stanie na B7, to na razie ten pion nie ma możliwości ruszenia do przodu. Jak przeciwnik go już do przodu przerzuci, to powinno być całkiem korzystne ze strony rywala. I teraz przeciwnik wrzuca A6. Jak zagram skoczek C3, to teraz mam możliwość wrzucenia B4, ale ja wówczas mam szansę przerzucenia skoczka na C5, więc wydaje mi się, że zagram w ten sposób. Od początku szykowałem pole C3 dla mojego skoczka i to przepchnięcie nie wydaje mi się w najmniejszym stopniu groźne dla mnie właśnie z uwagi na to, że wtedy zostaje w pozycji przeciwnika zbyt dużo dziur, które będę mógł swoimi figurami bardzo fajnie zająć. Dobra, to mi w ogóle nie przeszkadza, wrzucam wieżę sobie na półotwartą kolumnę C. Jak ten skoczek się odsunie, to po pierwsze pion C6 jest słaby, a po drugie pole C5 zwalnia się dla moich figur. Teraz C5 znowu nie jest Nie jest możliwe do przepchnięcia, tak mi się wydaje. Z uwagi na to, że mogę zbić, przeciwnik bierze skoczkiem. Wymiana hetmanów następuje, po czym ja mogę zbić pionka. Czy to jest dla mnie dobre? No jeśli przeciwnik zbije, to biorę wieżą tego skoczka. I jeśli weźmie mi piona, to ja biorę kolejnego pionka tutaj. I mam przewagę pionka. Wejdźmy w ten wariant, zobaczymy, co tutaj nastąpi. Wymianka hetmanów. Biorę pionka. Nawet jeśli w tych komplikacjach okazałoby się, że przeciwnik odzyskuje materiał i pozycja jest równa, to wydaje mi się, że komplikacje działają tutaj raczej na moją korzyść. Myślę, że nie będzie tutaj gorzej niż wyrównanie. A wyrównanie mi nie przeszkadza, przeciwnik ma minimalnie lepszy ranking ode mnie. Jeśli nawet miałoby dojść do remisu, to myślę, że nie będę tutaj stratny. Wezmę pionka. Nie widzę zagrożenia. A, było zagrożenie. I to duże. Tutaj zagrałem za szybko. Bo teraz tracę figurę. I pozostaje pytanie, czy ta strata figury powoduje, że przegrywam partię, czy... Aha, dobra, tutaj wieża jest broniona, więc to nie jest jeszcze aż taki duży problem. Będę miał aktywne gońce. Mogę zabezpieczyć pionka. Więc jak wygląda sytuacja? Zacznijmy od tego, że mam dwa piony przewagi. Pierwszy plusik, dwa piony przewagi po mojej stronie. To bardzo dobrze. I więc jeśli przeciwnik zdobędzie moją figurę, będzie miał jakość przewagi, ale ja będę miał dwa pionki więcej. To zróbmy tak. Mam taki pomysł. Zagram A4. Jak przeciwnik zbije moją wieżę, odbiję to gońcem i grożę zaatakowaniem wieży i skoczka. Więc jeśli przeciwnik zdecyduje się zbić mojego pionka, to mam te widełki i atakuję dwie figury przeciwnika. Więc odbijam materiał, odbijam jakość albo zdobywam figurę, co oznacza, że będę miał dwie figury, gońca i skoczka, w zamian za wieżę przeciwnika. I myślę, że to jest dla mnie bardzo korzystna sytuacja, więc przeciwnik zagra prawdopodobnie do ataku na mojego gońca, żeby wymusić zbicie. Ja to zbiję i weźmie mi pionka. Aha, i przeciwnik woli się zdecydować na taką sytuację.
I to oznaczałoby, że pozycja się po prostu wyrówna. Coś mi tutaj szaleje, szaleje mi monitor. Wezmę tę wieżę. Czy powinienem wziąć tę wieżę? No chyba tak. Inną opcją jest atak na wieżę przeciwnika i zbicie pionka, ale on zbije tego gońca. A jakby zbił tego gońca, to idę do przodu i goniec broni piona. Tutaj mam gońca, tutaj mam pionka, wszystko się ładnie broni. I wychodzę z tej pozycji z pionkiem przewagi. Ale jeśli przeciwnik w tej sytuacji zbije tędy, to wydaje się, że nie mam tutaj żadnej skutecznej obrony mojego pionka. Mogę pójść do przodu, ale on zaatakuje tędy i mój goniec nie może zaatakować żadnych figur. Jakie tutaj jeszcze mam ciekawe opcje? No chyba muszę się zdecydować na to zbicie. Nie widzę lepszej możliwości. Przeciwnik bije wieżą i dwa razy atakuje mojego pionka. Więc ten pionek jest raczej stracony. Mogę zagrać gońcem tutaj na związanie. Jak przeciwnik zbije skoczkiem, to następuje bicie, bicie. I pozycja jest całkowicie równa. Myślę, że to się po prostu skończy remisem. Raczej nie mam tutaj interesujących opcji na stwarzanie jakiegoś napięcia w pozycji, więc popatrzmy, jakie są zagrożenia. Przeciwnik może dać mi szacha i będę musiał pójść z królem w narożnik, zbiję mojego gońca, ja zbiję, weźmie pionka, zagram taką strukturę i moje pionki są na czarnych polach, więc przeciwnik nic mi raczej nie zrobi. Królem zagram sobie tędy i pozycja będzie równa, ale goniec mimo wszystko chyba będzie troszeczkę lepszy od mojego skoczka, więc chciałbym tego gońca zachować albo wymienić na czarnopolowego gońca, więc pewnie zagram do centrum. Jeśli przeciwnik da mi szacha, odejdę królem, nastąpi zbicie, zbicie, przeciwnik zdobywa pionka, ale widzę, że przeciwnik już teraz zaproponował remis, co jest mi na rękę. Biorę ten remis, nie ma tutaj co dłużej się zastanawiać. Zdobywam punkt do rankingu. I takie pokojowe rozwiązanie jest tutaj moim zdaniem ok, bo pozycja jest całkowicie równa, nic bym tutaj nie wskórał, tylko bym niepotrzebnie kombinował. Zróbmy sobie analizę tej partii.
No dobrze, widzowie, dokładność niecałe 94 z mojej strony, 94,5% ze strony rywala. Jeden genialny ruch ze strony rywala, u mnie jedno przeoczenie. Zobaczmy, jak się to zaczęło. O, teraz London nie jest już prawidłowym debiutem, jak pokazuje silnik. Ciekaw jestem, czemu tutaj goniec F4 nie jest dobrym ruchem. Może przegapiłeś szansę na przygotowanie rozwoju gońca. A, już wiem czemu, bo silnik na pewno chciałby, żebym ja grał E4, skoro przeciwnik gra tymi pionkami, ale moim zdaniem to tak, silnik chciałby, żebym zagrał E4 albo skoczek C3, ale goniec F4 to jest po prostu system, który znam i wolę zagrać coś, w czym się dobrze czuję, niż coś, co silnik uważa za 0,1 lepsze zagranie w 1/10 tej magicznej skali Stockfisha. Więc skoczek F6 tutaj wszedł, roszatka, roszatka, C4. Fajny atak tutaj prowadzę, gońca wycofałem, jak widać, bardzo dobrze. I tutaj nie wykorzystałem jakiejś szansy według silnika. Co to była za szansa? No, czuję się naprawdę zaintrygowany, bo nie widzę, o co chodzi. Nie wiem, czy A4 i atakować tutaj ten łańcuch. Może A4 i w sumie to grozi teraz podwójne bicie z uwagi na związanie. Skoczek twierdzi, że skoczek z B na D2 jest najlepsze. Silnik twierdzi, że skoczek z B na D2 jest najlepsze. I tutaj leci jakiś długi wariant. Ja uznałem, że skoczek C3 jest ok. Nie będę tutaj się zagłębiał, bo to byłaby bardzo długa analiza, a nie o to chodzi. Wrzuciłem wieżę teraz na C, tutaj pozbijałem i następuje poświęcenie skoczka. I tutaj zagrałem bardzo źle. Tutaj popełniłem ten błąd. Silnik mówi, że to jest tylko niedokładność, ale ja bym powiedział, że to jest naprawdę grube przeoczenie, bo tutaj lepiej rzeczywiście było wrzucić wieżę na siódemkę, atakować pionki i pozycja jest równa, a zbicie pozwala przeciwnikowi właśnie na to zagranie. I wrzuciłem A4. Fajnie, że te idealne obrony się udało znaleźć i tutaj atak na pozycję przeciwnika. I przeciwnik bardzo fajnie znalazł ten ruch skoczek C3. Bardzo, bardzo naprawdę fajne zagranie.
Goniec C7 liczyłem, ale nie widziałem jakiejś bardzo dużej różnicy. Silnik pokazuje, że oba te ruchy są dokładnie równe, dają kompletny remis w tej pozycji. I tutaj przeciwnik nawet ten remis po moim dłuższym namyśle zaproponował. Wydaje mi się, że żadna ze stron tutaj nie mogłaby walczyć o wygraną. Ja bym zagrał w tym momencie goniec E5, przeciwnik dałby mi szacha, odszedłbym królem. Tutaj nastąpiłaby wymiana figur, przeciwnik odbija wreszcie pionka. No i co byśmy mieli grać w tej pozycji? To jest kompletny remis, równowaga materialna, pionki po prostu by się poblokowały lub powymieniały i chodzilibyśmy sobie figurami w kółko. Ewentualnie jeśli któryś z nas bardzo by to przekombinował, to przegrałby na czas albo by podstawił coś głupiego i na pewno byłby to niepożądany rezultat takiej partii. I jeszcze sobie zerkniemy, na prośbę jednego z widzów zerkniemy sobie, jakie były rankingi proponowane przez silnik. No i tutaj Stockfish mówi, że obaj z przeciwnikiem zagraliśmy na poziomie arcymistrza 2550. Nie wiem, na jakiej podstawie Stockfish to ocenia, ale czy też Chess.com w jaki sposób dokonuje takiej estymacji poziomu gry, ale tak to właśnie wygląda. No i co? Zakończymy sobie w tym miejscu już analizę. Wybaczcie, że tak macham ekranem, ale mam jakieś problemy z wyświetlaczem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobało, to zachęcam do subskrybowania i komentowania. Możecie też mi wysyłać wirtualną kawę, jeśli macie ochotę. I jutro oczywiście spotykamy się znowu, więc dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.